Karanie brakiem seksu. Czy występuje w Twojej relacji? Słuchajcie, ja słyszę od bardzo wielu mężczyzn to, że no stety, niestety kobiety grają tym seksem i traktują go jako kartę przetargową. I jeżeli to tak zaczyna wyglądać, że najpierw, no po jakimś czasie waszej relacji zmniejsza się ta częstotliwość aktów seksualnych, na twoje zaczepki takie seksualne kobieta mówi: oj, daj spokój, o co ci chodzi, jestem zmęczona, nie dzisiaj, może w weekend. I tak naprawdę ty wiecznie czekasz na ten seks, a jego nie ma, no to teraz to tak naprawdę jest tym samym, czym e, jakaś taka przemoc, jeśli chodzi, nie wiem, o przemoc słowną, o karanie ciszą, no bo teraz jeżeli jedna ze stron odbiera drugiej to, co jest dla niej ważne, a przecież kobiety wiedzą, jak bardzo ważny jest seks dla każdego mężczyzny, no to czy to nie jest jakaś forma przemocy? Oczywiście z gwiazdką, ja nie mówię tutaj o kobietach, które mają prawo być czasem zmęczone i może im się nie chcieć, relacja jest fajna, bo tak samo mężczyźnie się może nie chcieć i to jest wszystko okej. Natomiast jeżeli to ewidentnie wygląda tak, że tego seksu było od groma, a teraz go nie ma w ogóle i są tylko i wyłącznie wymówki, ty mężczyzno nie masz nic, to znaczy, że tutaj coś nie gra. Natomiast ja chcę powiedzieć też w ten sposób, że czasem dzieje się tak, że mężczyzna pozwala się kobiecie kastrować i gdzieś tam zatraca tą swoją męską energię, bo tak bardzo chce być dla niej dobry i chce robić dla niej wszystko, że ta kobieta traci do niego szacunek, a wraz z utratą szacunku ona traci też na niego chęć, jeśli idzie o seks. Jeżeli czujesz, że ty utraciłeś tą swoją męską moc i nie jesteś mężczyzną w męskiej energii, to napisz w komentarzu męska moc, a dostaniesz link do e-booka, który pomoże ci znowu być liderem swojej relacji, przywróci ci autorytet i sprawi, że ta kobieta otworzy się na ciebie i otworzy się na seks. Pozdrawiam. W komentarzu napisz męska moc.